Eutanazja. Aborcja. Izrael. Tematy wiecznie ciepłe, ale nie będziemy dzisiaj o tym gadać. Po prostu chciałem mieć dobre wejście. Wiecie, wiele razy od znajomych słyszę, że mam radiowy głos. Na początku nie zrozumiałem i szczerze mam to Ale później ktoś mi to wytłumaczył i doszedłem do wniosku, że lepiej mieć radiowy głos niż moja ex. Ona ze swoim głosem też mogłaby robić za lektora. W audycjach dla głuchoniemych. Ale tak sobie pomyślałem, że można na tym zarobić. W końcu dla pieniędzy zrobię wiele, nawet pójdę do uczciwej pracy. Także raz mi się nudziło, to sobie napisałem małe demo dla agencji reklamowych. <clears throat> Czy zdarzyło się kiedyś tak, że twój sąsiad kupił nowy samochód, nielubiany współpracownik dostał awans i podwyżkę, a tobie po raz kolejny w życiu nic nie wyszło? Mamy na to skuteczne rozwiązanie. Weź nie pierdol. Nie pierdol to tabletki do ssania w wielu przyjemnych smakach. Bieda, porażka, czy też rozczarowanie. A jeżeli, tak jak moja ex, masz problemy ze ssaniem, polecamy nowość. Nie pierdol w żelu. Skuteczna maść na ból dupy i zapalenie stawów. Weź nie pierdol i poczuj się lepiej. Uwaga, promocja. Przy zakupie dwóch opakowań nie pierdol, spierdalaj w sprayu gratis. Spierdalaj w sprayu utrzymuje idiotów na odległość 3 metrów aż do 24 godzin. I osobiście uważam, że tak samo maść nie pierdol, jak i spierdalaj w sprayu byłyby genialnym rozwiązaniem na większość światowych konfliktów. No wyobraźcie sobie taką sytuację, zrzucić nad Izraelem czy Rosją maść na ból dupy i może by im się kurwa odechciało tych wojen. Ale bliżej, lepiej, u nas jeszcze. Lewica, prawica, a najlepiej całemu społeczeństwu rozdać maść na ból dupy i pastylki do ssania. I może by się kurwa wszyscy ogarnęli.